Energia będzie coraz bardziej zielona. W scenariuszu ambitnym zawartym w Krajowym Planie dla Energii i Klimatu wskazujemy na udział energii odnawialnej powyżej 32% w miksie energetycznym. To gigantyczny skok względem projekcji jeszcze z roku 2019, gdzie mówiliśmy o udziale na poziomie od 21 do 23%. Uruchamiając kolejne moce z odnawialnych źródeł energii i atomu, będziemy w stanie mówić o tym, że polska gospodarka jest wreszcie oparta na niskoemisyjnych źródłach, podkreśla Miłosz Motyka. Z podsekretarzem stanu w Ministerstwie Klimatu i Środowiska, odpowiedzialnym za sektor odnawialnych źródeł energii oraz elektroenergetyki, rozmawiali Paweł Minkina i Karol Murawski. Rozmowa stanowi część wywiadu opublikowanego w październikowym wydaniu miesięcznika finansowego Bank. Czy dramatyczne wydarzenia, jakich byliśmy świadkami na południu Polski, będą stałym elementem krajobrazu Polski w najbliższych latach? A może mamy do czynienia z sytuacjami pojawiającymi się incydentalnie, raz na kilkanaście czy kilkadziesiąt lat, na przestrzeni których będziemy obserwować postępujące zmiany klimatyczne? Zmiany klimatu mają bezpośredni wpływ na występowanie nagłych zjawisk, których egzemplifikacją są powodzie i podtopienia o skali lokalnej bądź regionalnej, powiązane z bardzo szybkim przechodzeniem od suszy w powódź. Wraz ze zmianami klimatycznymi tego rodzaju ekstremalnych zjawisk pogodowych będzie coraz więcej. Tak reaguje dzisiaj środowisko i klimat. Wystarczy uświadomić sobie, jak w ostatnim czasie zmieniła się sytuacja hydrologiczna, ale i charakter upraw. Coraz powszechniej pojawiają się rośliny, które nigdy w Polsce nie występowały, takie jak arbuzy, upowszechnia się uprawa kukurydzy i innych roślin o charakterze ciepłolubnym, co potwierdza fakt, iż nie mamy do czynienia z chwilowymi zakłóceniami, tylko ze stałą tendencją. Chciałbym, byśmy przynajmniej w tym aspekcie posłuchali ekspertów, przestali negować fakty i oparli nasze działania legislacyjne na wiedzy i nauce. Oczywiście powodzie zdarzały się i wcześniej. Generalnie klęski żywiołowe mogą występować w każdych warunkach. Niemniej obecny trend ich eskalacji jest bardzo niebezpieczny. Jeśli wrócimy pamięcią do powodzi stulecia z roku 1997, to wydaje się, że obecny poziom opadów był porównywalny do tego sprzed ćwierć wieku. Równocześnie możemy się spodziewać, iż skala zniszczeń będzie znacznie mniejsza niż wówczas. Co sprawiło, że pomimo postępujących zmian klimatycznych żywioł obszedł się z naszym krajem łagodniej?
Polska wykonała gigantyczną pracę na każdym poziomie. Do zmian systemowych doszło w sferze funkcjonowania administracji rządowej i samorządowej, infrastruktury, systemu zarządzania kryzysowego, współpracy ze służbami, ale też łączności z zagranicą. Miernikiem postępu jest nie tylko długość wybudowanych wałów, liczba zbiorników retencyjnych czy rozwój całej infrastruktury przeciwpowodziowej, ale i wypracowanie spójnego systemu reagowania na zagrożenie. Wyciągnęliśmy wnioski z tragicznych doświadczeń. Jesteśmy coraz lepiej przygotowani na kryzysy, choć oczywiście nieuniknione są sytuacje, w których z uwagi na specyfikę terenu i siłę żywiołu jedynym wyjściem pozostaje ewakuacja ludności. Jednak i w tej dziedzinie współpraca służb, wojska, straży pożarnej, policji jest na coraz wyższym poziomie i nie budzi zastrzeżeń. Lekcję odrobiliśmy, ale czy możemy powiedzieć, że pewne prace się zakończyły, czy dopiero jesteśmy w trakcie ich realizacji? Ten proces cały czas trwa. Nakłady w zależności od miejsca są bardzo wysokie. Dzisiaj mierzymy się z trudną sytuacją na Dolnym Śląsku czy Opolszczyźnie. Wielkie nakłady i inwestycje generuje też Małopolska, mocno dotknięta przez żywioł w roku 2010. Generalnie cały odcinek Wisły wymaga inwestycji w zbiorniki, chociażby we Włocławku, na co zwracają uwagę zwłaszcza samorządowcy ziemi płockiej. Zatem gigantyczne nakłady pozwalające osiągnąć odporność na ryzyka związane z anomaliami pogodowymi jeszcze przed nami. Dotyczy to zasadniczo całego kraju. Obecnie mówimy o sytuacji na Dolnym Śląsku, ale musimy być przygotowani do natychmiastowej reakcji na gwałtowne zdarzenia nie tylko tam, ale na każdym odcinku rzek, które mogą stanowić ryzyko, czy to Odra, czy Wisła, czy też inne ciągi rzeczne. W dniach poprzedzających klęskę żywiołową prowadzono intensywne działania informacyjne, co staje się standardowym postępowaniem. Czy w przyszłości planowane jest wdrażanie kolejnych rozwiązań pozwalających lepiej skupić się na predykcji zdarzeń, modelowaniu zmian, które mogą zajść w poszczególnych regionach? Obecnie mamy do czynienia z sytuacją, w której po przerwaniu standardowej łączności możemy posługiwać się Starlinkiem, co jest tylko jednym z przykładów potwierdzającym użyteczność nowoczesnych technologii w zarządzaniu kryzysowym. Nie chodzi tylko o bezpośrednie użycie danej technologii w celach ostrzegania, ale o cały system monitorowania sytuacji i informowania społeczeństwa. Służby znają prognozy, wiedzą, jaka jest predykcja napełniania zbiorników, kiedy mogą być realizowane zrzuty wody.
Do tego dochodzi przygotowanie opinii społecznej w danej lokalizacji, a przede wszystkim dużo lepsza współpraca pomiędzy administracją rządową a samorządem. Często samorządy reagowały późno, bo nie miały odpowiednich sił i środków czy wiedzy na temat ewentualnych zagrożeń. Obecnie JST dostaje informacje odpowiednio wcześniej, reaguje i jest pierwszym punktem kontaktu z mieszkańcami w razie ewentualnej ewakuacji, co ma olbrzymie znaczenie dla skuteczności działań ratunkowych czy ograniczenia strat. Poza technologią, inwestycjami w infrastrukturę potrzebne są działania edukacyjne, uświadamianie ludziom, że w obliczu tak poważnych zagrożeń nie powinno się uprawiać tzw. turystyki powodziowej, tylko słuchać poleceń służb i ufać tym, którzy walczą o ochronę dobytku, o zdrowie i życie lokalnej społeczności. Dzisiaj niestety nie wszystkie polecenia czy prośby służb są należycie wykonywane. A jak kształtuje się współpraca w obszarze transgranicznym z Republiką Czeską, Słowacją, Niemcami, a może dalej z Austrią czy innymi krajami Unii Europejskiej? Tę lekcję też odrobiliśmy. Jesteśmy w stałym kontakcie ze stroną czeską, dostajemy informacje na temat działań realizowanych przez sąsiadów. Wiemy, jak wygląda u nich stan wód czy sytuacja powodziowa. W 1997 roku strona polska była zaskoczona niektórymi działaniami, bo brakowało wymiany informacji. Teraz współpraca pomiędzy służbami i koordynacja działań funkcjonuje właściwie w każdym sektorze, w każdej przestrzeni, czy to usuwanie skutków klęsk żywiołowych, czy energetyka, czy sytuacja wewnętrzna dotykająca migracji albo infrastruktury. Można się spodziewać, iż nakłady na te działania będą rosnąć. Przejdźmy do tematyki energetycznej. Jak Pana zdaniem powinien wyglądać docelowy miks energetyczny? Będzie on coraz bardziej zielony, obejmując energię jądrową i źródła odnawialne. Chcemy już w połowie lat 30. oddawać do użytku kolejne bloki elektrowni jądrowej w Choczewie, a równocześnie realizować inwestycje w OZE. To jest gigantyczny program morskiej energetyki wiatrowej, który do 2030 roku powinien wygenerować blisko 6 gigawatów, a do 2040 roku 18 gigawatów mocy. To dalszy rozwój fotowoltaiki poprzez lepszy system rozliczeń czy uproszczenie procesu inwestycyjnego. To wreszcie odblokowanie energetyki wiatrowej na lądzie. Kolejny sektor, który powinien rozwijać się w Polsce, to biogaz i biometan, które dają szansę na niskoemisyjność i gospodarkę obiegu zamkniętego w sektorze rolno-spożywczym, a przy tym skraca się łańcuch dostaw. W scenariuszu ambitnym, zawartym w Krajowym Planie dla Energii i Klimatu, wskazujemy na udział energii odnawialnej powyżej 32% w miksie energetycznym.
To gigantyczny skok względem projekcji jeszcze z roku 2019, gdzie mówiliśmy o udziale na poziomie od 21 do 23%. Uruchamiając kolejne moce z odnawialnych źródeł energii i atomu, będziemy w stanie mówić o tym, że polska gospodarka jest wreszcie oparta na niskoemisyjnych źródłach. Zapraszamy Państwa do lektury całego wywiadu, który dostępny jest w październikowym wydaniu Miesięcznika Finansowego Bank. Czytał profesor Krzysztof Opieliński.